Czołem, witam Was bardzo serdecznie dzisiaj na swojej stronie. Z tej strony Droso, a to jest filmik z cyklu Dochodzimy. Pokażę Wam drogę na quest Necromancera, a dokładnie drogę powrotną, ponieważ przed chwilą zrobiłem ten quest do poprzedniego filmiku, a teraz spróbujemy się dostać na Darasie. Drefia charakteryzuje się tym, że jest tu dużo stworków, dużo mobów słabych i ciężko się idzie, ciężko się przedrzeć. Są ghosty, są stalkery, których nie widać, są demon skeletony, gohule, więc sporo takich mobów, które utrudniają nam dojście. Nie są to silne moby, ale źle się idzie. Żeby tutaj, tutaj dojść, będziemy potrzebować parcele albo char levitate, będziemy potrzebować liny, ponieważ tak naprawdę jest tutaj parę alternatyw, nie ma tutaj tylko jednej drogi. Ja Wam pokazuję tą, którą ja, ja używam często, ale nie jest to jedyna droga, więc spokojnie można tutaj się dostać jeszcze, jeszcze innymi drogami. Tak jak mówiłem, ja nie lubię chodzić tędy, nie lubię chodzić na drefie, tak samo jak nie lubię przedzierać się przez dżunglę, ponieważ wkurzające są te wszystkie moby, które co chwilę ciebie zwalniają. No to już jesteśmy tutaj na pustyni, która dzieli Darasię i, i Drefię. Darasia jest najbliżej położonym miastem. Można było też pójść na dół do Ankrahmun, ale Ankrahmun leży, leży dużo dalej. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.